There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart.
Cześć, witajcie, w dzisiejszym filmiku będzie recenzja na filmu Szybkich i Wściekłych 7. Wiem, że ten film nie jest dla mnie, ale chociaż jak obejrzałem pierwszą część tego filmu, to po prostu spodobała mi się ta seria, te wyścigi wszystkie i tak dalej. I tak, więc ten film, nie wiem, co się mówi, ale tym razem nie ma takich czegoś jak wyścigi i tak dalej, tym razem jest walka pomiędzy różnymi osobami. Ekipa Dominika Toretto kontra, dajmy na to Owen Shaw, jak części szybkich, jak szóstej części Szybkich i Wściekłych. Teraz pojawił się jego brat. Dokładnie nie pamiętam, jak się nazywał, ale w realu to Jason Statham, czy jakoś tak. No tak jak no gra tak samo gra Anglika, typowego pagasa, nie? Powiem, ale no, przejdźmy teraz do końcówki filmu. Jak to uchwycili końcowy napis For Paul, w tłumaczeniu na polski dla Paula. Czyli tak, ten scenariusz, który był przewidywany wcześniej, został zmieniony, dlatego że jak wiemy, niecałe 2 lata temu zmarł znany aktor z tego Paul Walker. Teraz można też usłyszeć, że z tego co widziałem na internecie, że Vin Diesel przedstawił już oficjalną premierę Szybkich i Wściekłych 8. No więc tak, teraz przedstawiam swoją recenzję. Ten film jest lepszy niż te wszystkie inne serie, może inne części tych Szybkich i Wściekłych. Teraz co seria jest jakaś większa akcja, coś takiego, nie? Jakaś większa akcja. Więc daję mocne 10 dla siódmej części Szybkich i Wściekłych. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!